Rec. Bez cienia goryczy.
Zmieniłam proszek na Persil Żel i to była ogromna zmiana. Dawniej niedzielne grillowanie to zawsze był dla mnie stres, bo mój proszek nie usuwał tych tłustych plam, a już na pewno nie w czterdziestu stopniach.
Jeśli twój proszek ma czerwone światło, zmień je na zielone, na nowość Persil Żel. Rozpuszcza się i działa natychmiast. Dlatego w czterdziestu stopniach usuwa tłuste plamy.
Lepiej niż proszek. Tylko Persil Żel działa bezpośrednio na plamę. Jeśli trzeba, jeszcze przed praniem i oczywiście później w pralce.
Więcej radości w życiu z Persilem. Nowość Persil Żel. Ten wybór się sprawdza.
Trzy, dziewięć, piętnaście.
Trzy. Kochanie, będę za dwadzieścia minut. Dziewięć. Wstaw coś do lodówki. Hm. Piętnaście. Wstaw więcej, bo będę z Czesiem. Hm.
Jest lepszy sposób, żeby mniej płacić za telefon. Sprawdź, czy dobrze wybrałeś operatora sieci. Idea Optima. Wysyłamy niskie rachunki. Teraz telefon z radiem i serwisem W A P Idea za dwadzieścia dwa osiemdziesiąt osiem. Tylko w sieci Idea.
Zawsze jest ten pierwszy raz. Pierwsze spojrzenie. Pierwszy dotyk. Miękki Valbon. Pierwszy kęs. Wyjątkowy, zmysłowy i delikatny. Smak Valbon. Niezapomniany jak ten pierwszy raz. Valbon. Hochland. To jest pyszne.
Cześć, jestem Quanti. Zapach i świeżość twoich ubrań. Lecę do Toskanii, do krainy niekończącej się świeżości.
Hmm, jaki śliczny zapach.
To magia świeżości i zapach bzów i fiołków Toskanii.
Poczuj niekończącą się świeżość nowego Quanto, zapachy świata.
Naszym celem jest tworzenie technologii, które będą Ci służyć przez wiele lat. Tworzenie niezawodności, dynamiki i ekonomii. Tylko teraz, z okazji dziesięciolecia w Polsce, Hyundai rozdaje prezenty. Kupując jeden z samochodów Hyundai, otrzymasz bezpłatne A C, O C i N W. Trzy lata bezpłatnego serwisu, od stu do trzystu litrów bezpłatnego paliwa oraz specjalne bonifikaty na modele Atos, Accent, H sto i Galloper. Pamiętaj, promocja trwa tylko do trzydziestego pierwszego października. Hyundai, już go chcesz.
Porozmawiajmy o tym, jaką potęgą jest kolor. Porozmawiajmy o wolności wyboru, o pięknie, które było, jest i będzie. Porozmawiajmy o tym, co nowe, bajeczne i cudowne. Porozmawiajmy o tym, żeby zadzwonić do konsultantki Avonu i zdradzić jej, że marzysz o kolorach, jakich jeszcze nie było. Avon.
Sobotni seans sensacji. Zaraz po wieczornym filmie dwa trzymające w napięciu seriale. Policyjny Klan, czyli prawdziwe życie policjantów nie tylko na posterunku.
Kiedyś mówiłaś, że lubisz gliniarzy.
Oraz dramatyczna opowieść o młodym człowieku, który jako policjant poznaje twardą prawdę o życiu. Policyjny Klan i pierwszy rok służby w sobotę po wieczornym filmie.
Spodziewam się sprawiedliwości. Stanie jej się zadość.
Było, było, było piweczko?
Dużo powietrza.
I dmu, dmucha, halo, dmucha pan.
Pan do rączki.
A kto panu mówi, że pan jeździł?
Co się dzieje na polskich drogach, jak jeżdżą polscy kierowcy i jak pracują policjanci pilnujący naszego bezpieczeństwa. Co tydzień ruszamy z kamerą na polskie drogi, by towarzyszyć policjantom w ich codziennej pracy. Drogówka. W niedzielę o dwudziestej pierwszej.
Nie mogą cię wsadzić do więzienia. Przecież ty nie jesteś żadną przestępczynią.
W pewnym sensie jestem mamą.
Nie macie żadnych dowodów, żeby oskarżać moją córkę.
Przyznała się.
Czego oczekujesz ode mnie? Ewa była przemęczona. Nie przejmuj się, na pewno się znajdzie.
A profesor Kosycki to wyjechał do Gdańska na wykłady. Nie wiem, jak dotąd mogłam żyć bez ciebie. Chyba mnie nie zostawisz teraz w takiej sytuacji.
Nie wierzę, że tak mogłaś mnie oszukać.
Powodzenia ci życzę w tej kapeli. I w hotelu także.
Johnny Depp, Keanu Reeves, Sylvester Stallone, Robert De Niro, Nick Nolte, Jessica Lange, Juliette Lewis, Richard Gere, Andy Garcia, Harrison Ford, Sigourney Weaver, Alec Baldwin, Melanie Griffith, czyli przebojowa jesień w T V cztery. Gdy za oknem coraz zimniej, włącz czwórkę. Zobaczysz wielkie filmowe przeboje. Arizona Dream, Na krawędzi, Johnny Mnemonic, Przylądek strachu, Sprawy wewnętrzne i pracująca dziewczyna. Wszystko to i jeszcze wiele więcej. To przebojowa jesień w T V cztery. Jeśli masz dość policjantów kryjących się z radarem po krzakach, zobacz, co robią prawdziwi gliniarze z krwi i kości. Codziennie wychodzą na ulice najbardziej niebezpiecznych dzielnic miasta. Tu ludzie naprawdę potrzebują ich pomocy. Tacy faceci są również w twoim mieście, więc lepiej ich nie wkurzaj i zwolnij. Na pewno zdążysz dojechać i obejrzeć Posterunek Brooklyn. W piątki o dwudziestej. Bardzo, bardzo ładna osobistość. Pamela Anderson jako superagentka. Co robi blondynka, gdy gra w sensacyjnym serialu? Robi to bardzo dobrze. Przekonaj się o tym na własne oczy. W T V cztery nowa seria przygód najbardziej pożądanej dziewczyny świata. V I P w poniedziałki i czwartki o dwudziestej.
Jego pierwsza żona nazywała się Rayanne Gilbane z domu Wicks.
Dramatyczna opowieść oparta na prawdziwych wydarzeniach. Dwie kobiety. Jeden mąż.
Kim jesteś? Czego chcesz? Poznać prawdę.
A będzie ona zaskakująca. W pogoni za prawdą. W niedzielę o dwudziestej trzeciej dwadzieścia.
To jeszcze nie koniec, Carl.
Złota jesień to nie tylko pora roku, złota jesień to najlepsze w życiu lata. Jeśli marzy ci się pewność oraz spokój, złota jesień to za trudy twe zapłata.
Złota jesień spełni wszystkie twoje plany. Złota jesień da marzeniom kształt realny. Jeśli przyszłość chciałbyś spędzić pod palmami, złota jesień jest wyborem idealnym.
Złota jesień. Otwarty Fundusz Emerytalny P Z U. Bezpieczne jutro.
Wzbogacone benzyny Aral. Opłaca się tankować jakość.
Z moim narzeczonym byliśmy na ślubie naszej wspólnej koleżanki. Ja wtedy byłam przedstawiona wszystkim żoną. Ja miałam takie wrażenie, jakbym była po prostu bardziej zdenerwowana niż para młoda. Przede wszystkim słyszysz siebie w środku. Takie du, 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 du. I tak sobie idę i tak żebym się tego nie wywróciła, żebym się tego nie wywróciła. No i z D A F wszystko się udało.
Dezodorant D A F skutecznie chroni przez cały dzień, a jedna czwarta kremu pielęgnuje skórę.
Proszę, nasza Kasia jak rozkwitła.
Wiesz, kim jest mój tata? Nie. Jest agentem. Agentem? Może takim jak James Bond? Nie, ale też niczego się nie boi. Jest agentem. Kompensy życia.
Kompensa Życie. Spółka Grupy Ubezpieczeniowej Ergo. Ubezpiecz się. Zadbaj o życie innych.
Uwaga! To się może zdarzyć również tobie.
Lody to nic, ale bluzka poplamiona. Jak się tego pozbyć? Te tutaj są tanie, ale niewystarczająco skuteczne. Te są skuteczne, ale drogie.
Bądź sprytna, wybierz Rexa.
Do takich plam? Rex?
Tak, ponieważ teraz Rex daje ci jeszcze więcej bieli. Dzięki temu pranie będzie bez plam i śnieżno-białe.
Ojej, ani śladu po plamach. Mm. I zaoszczędziłam pieniądze.
Na następne lody? Pewnie.
Ale sprytne. Rex. Sprytny sposób na pranie.
Aral dodaje do swoich benzyn specjalne substancje. Twój samochód ma większą moc i ochronę, a przede wszystkim zużywa mniej paliwa. Aral. Opłaca się tankować jakość.
Ahoj, panie Bobrze!
Ahoj!
Co trzeba robić, aby mieć takie mocne zęby?
Mm, naturalnie je czyścić pastą Colgate Herbal.
A, Colgate Herbal.
W zielonym pasku Colgate Herbal znajdziesz ekstrakty z rumianku, eukaliptusa, mirry i szałwi. W białym wapń i fluor.
Razem sprawiają, że zęby są zdrowe.
Mm, i mocne. Ahoj! Colgate Herbal. Naturalnie mocne zęby i zdrowe dziąsła.
Nie rozumiem, jak